Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie szóste. Rozwiązaniem układu równań jedenaście x minus jedenaście y równa się jeden oraz dwadzieścia dwa x plus dwadzieścia dwa y równa się minus jeden jest para liczb x równa się x zero i y równa się y zero. Wtedy, no i mamy cztery możliwości. Mamy określić, czy x jest liczbą dodatnią, czyli większą od zera, czy mniejszą od zera oraz czy y jest liczbą większą od zera, czy liczbą mniejszą od zera. Aby to uczynić, musimy rozwiązać podany układ równań. My rozwiążemy go metodą przeciwnych współczynników. Widzimy, że tutaj najlepiej yy, skupić się na zmiennej y, ponieważ mamy tutaj minus jedenaście y, tu plus dwadzieścia dwa y, czyli wystarczy drugie równanie podzielić przez dwa i wówczas będziemy mieli tutaj przeciwne współczynniki. No i to zrobimy, czyli pierwsze równanie przepisujemy, a drugie równanie dzielę przez dwa. dwadzieścia dwa x podzielić na dwa to jedenaście x, dwadzieścia dwa y podzielić na dwa to jedenaście y i minus jeden podzielić na dwa to minus jedna druga. Widzimy, że mamy tutaj już przeciwne współczynniki, czyli dodajemy równania stronami. Stąd po lewej stronie równania mamy jedenaście x plus jedenaście x minus jedenaście y plus jedenaście y, a po stronie prawej jeden minus jedna druga. jedenaście x plus jedenaście x to dwadzieścia dwa x, minus jedenaście y plus jedenaście y to zero, a jeden odjąć jedna druga to jedna druga, czyli otrzymujemy równanie dwadzieścia dwa x jest równe jedna druga. Gubimy dwadzieścia dwa, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony przez dwadzieścia dwa, stąd po lewej stronie równania zostaje nam x, a po stronie prawej jedna druga razy jedna dwudziesta druga. Pamiętamy, że tutaj dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność. jeden razy jeden to jeden, a dwa razy dwadzieścia dwa to czterdzieści cztery, czyli x, jak widzimy, jest liczbą dodatnią, jest to ułamek jedna czterdziesta czwarta. Teraz musimy wyznaczyć y, czyli wybieramy dowolne równanie z tych, yy, które mamy dostępne. Ja wybiorę sobie drugie równanie i w tym równaniu w miejsce x wstawimy liczbę jedna czterdziesta czwarta, czyli otrzymujemy jedenaście razy jedna czterdziesta czwarta plus jedenaście y przepisujemy, jest równe minus jedna druga. Tu widzimy, że możemy skrócić jedenaście i czterdzieści cztery przez jedenaście, jedenaście podzielić na jedenaście to jeden, a czterdzieści cztery podzielić na jedenaście to cztery, czyli otrzymujemy ułamek jedna czwarta.
Plus jedenaście y przepisujemy, jest równe minus jedna druga. Gubimy jedną czwartą, czyli od obu stron równania odejmujemy jedną czwartą. Po lewej stronie zostaje nam jedenaście y, a po stronie prawej minus jedna druga, minus jedna czwarta. No i pamiętamy, że aby odjąć ułamki, muszą mieć takie same mianowniki, czyli tutaj wspólnym mianownikiem będzie liczba cztery, czyli pierwszy ułamek rozszerzamy przez dwa. Minus przepisuję, jeden razy dwa to dwa, a dwa razy dwa to cztery. Minus jedną czwartą przepisujemy. Wykonuję odejmowanie, minus dwie czwarte minus jedna czwarta to minus trzy czwarte. No i gubimy jedenaście, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez jedenaście. Stąd y jest równy minus trzy czwarte, no i tutaj również dzielenie zamieniam na mnożenie przez odwrotność, czyli razy jedna jedenasta. Mnożymy tutaj liczbę ujemną z liczbą dodatnią, więc wynik będzie ujemny. trzy razy jeden to trzy i cztery razy jedenaście to czterdzieści cztery, czyli widzimy, że y jest liczbą ujemną. Zatem w tym przypadku, jak widzimy, x jest większy od zera i y jest mniejszy od zera. I szukamy takiej odpowiedzi spośród podanych odpowiedzi do wyboru, czyli prawidłową odpowiedzią będzie tutaj odpowiedź B. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.